Hej, cześć, witajcie w następnym odcinku z gry StarCraft dwa Leg- Legacy of the Void Zerg Edition Ghost in the Fog. Kontynuujemy tutaj nasz prolog z Zergami. The surface of Atrias is void of Vespene Kaiser <laughs> Other Mimis
Dalej! Wejście jest już prawie nasze!
mm, Twin Drones i Improved Overlords. Szczerze, Adrenal Overlord. Groove Spines to hmm. Burrow, Burrow Pressurized Glands chyba. To będzie lepsze i Creeper. Ultraliski Monarch Plague jest dobry. Ogólnie wszystko tutaj jest dobre. Na Ultralisku. Rapture, tak, y, tutaj mam Broodlord, Broodlord mam. Tu mam Torask, Torask, oczywiście. Yy, Vicious Clay, niech będzie. Zobaczmy.
Pierwsza świątynia znajduje się tutaj. Zniszczmy ją.
Taldarimowie, zamknąć świątynię. Nikt nie może wejść, dopóki nie skończę dzieła. Wielki wódz przeleje krew każdego, kto sprzeciwi się moim rozkazom.
Naród trzymał Taldarimów w rezerwie. To jego najlepsze oddziały.
Ujejku, najlepsze oddziały. Stiukow brzmi, jakby był zdziwiony. No i mamy Vespan. Powiem tak, yy,
Darujmy sobie formalności.
Vespan będzie dobrym, myślę, właśnie do tworzenia Swarm Hostów głównie. E, tak. Bo Swarm, Swarm Hosty możemy przerzucać gdzie chcemy.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Tak naprawdę. Mm. Tylko ty sobie powinieneś z tym poradzić chyba. Walczymy oczywiście przeciwko Taldarimom. To znaczy, że pewnie będą mieli vanguardy, bo w poprzednich kampanii wiem, że Synergy, Synergy lubi używać jednostki frakcji.
Oczyść swój umysł. Zrobione. Koniec jest bliski.
Rozsądna prośba.
I tutaj te potrafią blinkować stalkery.
Mów, co ci chodzi po głowie. Roztropna decyzja.
I dość często właśnie.
Tumor biomasy jest atakowany.
Tu mur biomasy jest atakowany. I, mm, hmm. Nie no, muszę, muszę następny. To mi przyda się jakaś defensywa.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Okej.
Za mało minerałów.
Za mało minerałów.
Za mało minerałów.
A ten utknął.
Słucham cię. Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Okej.
Naprzód!
Tu mamy przeciwników.
Tak, rozumiem.
Ale dziwnie ścina. To wszystko przez te gejzery. Wszystko ich wina.
Szybko naprzód.
Dobra, weźmiemy ten Wespan. Musimy iść yy, Zerglingi.
Czegoś ci trzeba?
Swarmhosty.
Mroczny Bóg nie ma z was żadnego pożytku. Nie pozwoli wam przeżyć.
Protosi zbliżają się do skupiska uli.
Broodlordy też nie będą złe. Tylko Broodlordy to są drogie.
Darujmy sobie formalności. Koniec jest bliski.
O, tylko może tutaj jako nasz tank nie posłużyć.
Tak,
Troszkę. Tego minerałów będziemy mieli sporo, także tu mogę wysłać was. Mogę zerglingi robić. Ok. Tu mają ten Warp Prism, także nie ma zbytnio co tam zerglingami iść. Mamy trochę Wespanu, to możemy dwa Swarmhosty zrobić.
I teraz tak.
Na polu walki znajdują się dodatkowe zapasy Wespanu. Wystarczy, że do nich podejdziesz, a będą twoje.
A będą twoje.
Tak, energia jest słabo wyczuwalna. Są ukryte koło świątyni. Jeśli czas pozwoli, znajdziemy je i zniszczymy.
Okej.
Zrobione.
O, sentry
Mutacja zakończona.
<laughs> się blokują tutaj.
Rozsądno. Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Dobra. Tak, y, możemy zerglingi.
Czegoś ci trzeba?
A. Swarmhosty to ja muszę zakorzenić. Okej.
Oczyść.
Tutaj wyczyściłem sobie specjalnie drogę. O.
Mów, co ci chodzi po głowie.
Tutaj też mnie chyba zaatakuje. No. Vanguard? Vanguard. A kto by się spodziewał, bo ja nie.
Rozsądna prośba.
To tak, z tego co pamiętam tutaj też są.
Tak, rozumiem.
O.
Zrobione.
Do domu. Do domu.
Koniec jest bliski. Darujmy sobie formalność. Oczyść swój umysł.
Hmm.
Czegoś ci trzeba?
Bardzo mi się to nie podobało, że zniszczyli mojego Swarmhosta.
Potrzebujemy więcej Wespanu.
Bardzo wolno się te... Um, no...
Szybko.
Jak one się... A, Locust chyba się nazywają. Ta, lokusty. Lokusty, lokusty.
Mów, co ci chodzi po głowie.
Okej. No. Chyba samolot leci
Koniec jest bliski.
u mnie. <laughs>
Rozsądna prośba. Tak.
Okej.
Mutacja zakończona.
Okay. Mamy Swarmhosty. Mam nadzieję, że nie słychać.
Czegoś ci trzeba?
Bo bardzo nisko leciał. Bo było słychać bardzo, bardzo głośno.
Zrobione. Roztropna decyzja.
No to tu w sumie mogę zrobić tak.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Aha. A? To było dziwne.
Oczyść swój umysł.
A, bo ten.
Naprzód! Szybko, naprzód.
Bardzo dziwne.
Darujmy sobie formalność.
O. No i fajnie.
Mów, co ci chodzi po głowie.
O.
Słucham cię.
I
Czegoś ci trzeba?
w sumie możecie tak zrobić.
Powij więcej nadrządców.
A, no tak. No tak, przydadzą się. Teraz będziemy mieli stabilny dostęp do Wespanu, jak to zniszczymy. Tak i tak. Okej.
Darujmy sobie formalność.
Jedna zniszczona.
O.
Rozumiem. Mów, co ci chodzi po głowie.
Idą tą stroną, gdzie akurat jestem. To dobrze, dobrze.
Słucham cię.
Bo mogę...
Rozumiem. Dobra.
Mutacja zakończona.
Mm.
Koniec jest bliski.
Vanguard.
Oczyść swój umysł.
Dobra, mamy, mamy Wespan, możemy więcej Swarmhostów.
Potrzebujemy więcej Wespanu.
Możemy więcej Zerglingów. Zaraz o, w ogóle nadrządców też muszę zrobić.
Czegoś ci trzeba?
Hmm. Tędy jakbym się przedostał. Ogólnie to by się przydało, jakbym
Mów, co ci chodzi po głowie.
jakbym tego ym,
Szybko, naprzód. Tak, rozumiem.
poszedł tędy teraz.
Naprzód! Darujmy sobie formalności. Rozumiem.
Tędy.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Albo tak, yy, moją królową mi zabili.
Koniec jest bliski. Oczyść swój umysł.
Yy, a przydałaby mi się królowa. Na szczęście pięćdziesiąt Wespanu tylko kosztuje.
Potrzebujemy więcej Wespanu.
Bo jednak yy, <laughs> królowa była moją praktycznie
Słucham cię. Tak, rozumiem.
jedną z trzech jednostek, które potrafią atakować tutaj ym, jednostki latające.
Nie ma gdzie to postawić. Dobra, to
Mów, co ci chodzi po głowie. Zrobię.
czekam. Czy nie czekam?
Czegoś ci trzeba?
Dobra, pójdziemy zaatakować te, te skały.
Roz...
Nie będę czekał.
Darujmy sobie formalności. Szybko, naprzód. Oczyść swój umysł. Naprzód!
Hmm.
Pokaż mi, na co cię stać.
Będą mnie za chwilę atakować chyba ta.
Czegoś ci trzeba?
Została jeszcze jedna.
To niewykonalne.
O, tu, ni tu nikogo nie ma? Są.
Nasze wojska są atakowane.
I
Naprzód. Roztropna.
ucieczka.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo. Rozsądna prośba.
Akurat idą, szli mnie chyba atakować, tak mi się wydaje.
Mów, co ci chodzi po głowie.
Ale im trochę przerwałem. Melee i missile attack.
Tumor biomasy jest atakowany.
A no tak, bo tutaj był w takim miejscu, gdzie działko to trochę widziało.
Słucham cię. Koniec jest bliski.
Nasze
Oczyść swój umysł.
O.
wojska są atakowane.
Darujmy sobie formalności.
Hehe, tu już nie uciekniecie.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Niestety właśnie, czy na moją korzyść, yy, wędrowcy otchłani są słabi przeciwko zmasowanej ilości zerglingów.
Zrobione. Słucham cię. Czegoś ci trzeba?
Czyli tak, to, to miał być atak z ich strony, co tutaj przechodził, dlatego się natknąłem.
Mów, co ci chodzi po głowie. Naprzód! Lustro, oczyść swój umysł.
Hmm, czy ja jestem w stanie? Nie wiem, czy jestem w stanie. Może jestem w stanie to zaatakować?
Darujmy sobie formalności.
Jedynie śmierci krew!
Nasze wojska są atakowane.
Zrobione.
Tak.
Czegoś ci...
Aj.
Oczyść swój umysł.
Dobra.
Tak, rozumiem.
Problem są jednostki właśnie <laughs> latające, bo,
Mieliśmy sobie zwycięstwo.
bo tak to właśnie wygląda, że mam problem z
Darujmy sobie formalności.
To niewykonalne.
damage'em w górę. Gdyby moje zerglingi tylko potrafiły
Tumor biomasy jest atakowany.
latać.
Zrobione.
<laughs> Skrzydełka mają, ale latać nie potrafią.
Nasze wojska są atakowane.
Dobra, otworzymy sobie mapę bardziej.
Tak, rozumiem.
Okej, yy, bym potrzebował w sumie
Mutacja zakończona.
tak i tutaj jeden, drugi. Tutaj tak.
Nasze wojska są atakowane.
Tak.
Naprzód!
Okej.
Heroiczne formalności.
Oj, moje wszystkie zerglingi padły.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Niestety.
To należy postawić na biomasie.
Dobra, yy, potrzebuję, potrzebuję, potrzebuję tak zrobić. Yy, w sumie dobrze by było, jakbym to wrzucił. Was jakbym przerzucił tutaj.
Słucham cię.
I kilka królowych jako takie, takie właśnie anty-air. Ok.
Roztropna decyzja.
Tutaj się przyda, bo wiem, że potrafią z tej strony przyjść i zaatakować. Dlatego muszę być gotowy. Tak, ok.
Mów, co ci chodzi po głowie.
Wydaje mi się, że jesteśmy w miarę w dobrej sytuacji.
Tak, rozumiem.
Poszedłbym w prawo, wyczyścił tą bazę.
Czegoś ci trzeba?
Tylko ze względu na to, że tam są yy, minerały. Złoża minerałów. Tu chyba mogę zrobić, bo tutaj baza się zaczyna chyba gdzieś tu dalej. No.
Mutacja zakończona.
Mutacja, mutacja. Plus trzy się robi już pomału. Znaczy, jeszcze nie. Jeszcze nie do końca.
Zapewniliśmy.
Okej, tu możemy tak puścić to i nas wysłać tu.
Słucham cię. Koniec.
Ten świat i wszystkie nie...
Szybko, naprzód. Tak.
Vanguard w pierwszej kolejności.
Nasze wojska są atakowane.
W sumie archonci to też nie są zbyt fajni
Tak, rozumiem.
do walki przeciwko nim.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
No.
Słucham cię.
Będą atakować.
Oczyść swój umysł. Mów, co ci chodzi po głowie.
Okej.
Nasze wojska są atakowane.
Darujmy sobie formalności.
Dobra.
Zrobione.
Udało się. Udało się. Powiedzmy, bo został w sumie tylko ten. Ale co on może zrobić tak naprawdę?
Darujmy sobie formalności.
To będzie się następne otwierało. W ogóle moich mogę wysłać tu.
Słucham cię. Rozsądna prośba.
Mm, poczekamy, aż tu się może wyczerpią. W sumie mogę zrobić tutaj wylęgarnie dodatkowe.
Mów, co ci chodzi po głowie. Szybko, proszę. Zrobione. Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Yy, może jeszcze nie tędy. Dobra.
Tak, rozumiem. Czegoś ci trzeba?
O, może w końcu mogę jakieś hydraliski zrobić. Co myślicie? Jak będę miał
Oczyść swój...
To niewykonalne.
wolny wespan.
Mutacja zakończona.
Koniec jest bliski. Darujmy sobie formalności.
O. Yy.
Roztropna decyzja.
Musimy się z leksza wycofać.
Zrobione. Tak, roz... Zapewnie.
Zerglingi.
Powij więcej nadrządców.
Tak. W sumie tu mogę was wysłać. Tu mogę was i mogę pyk.
Czegoś ci...
Powij więcej nadrządców.
I zrobimy tak.
Roztropna decyzja.
Zaatakujemy ze Swarmhostami naszymi. W końcu mam wykorzystanie ich jakoś.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
Nasze wojska są atakowane.
A tam na razie nie chcę iść.
Tak, rozumiem. Słucham cię.
O, w sumie, w sumie możemy, możemy to przyatakować.
Czegoś ci trzeba?
Um,
Nasze wojska są atakowane. To należy postawić na biomasie.
tak. Um,
Darujmy sobie formalności.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo. Słucham cię.
Bardzo mnie to się nie podobało, że mnie tutaj znienacka
Mówię ci po głowie. Tak, rozumiem.
przyatakowali.
No!
Ale powinienem teraz mieć wystarczająco wespanu, żeby móc...
To należy postawić na biomasę.
A, nie mam Hydralisk Den, bo żem się nie przygotował. Ok. Tutaj armor wrzucimy.
Darujmy sobie formalności.
Tu możemy tak. Tu, tu mogę wysłać moją armię.
Oczyść swój umysł.
Wyczyścić to, połączyć tutaj nasze ścieżki.
Wyzwolenie.
Ok.
Mutacja zakończona.
dziesięć wylęgarni produkujących zerglingi. No. Prawie tylko zerglingi.
Tumor biomasy jest atakowany.
Ok.
Pobij więcej nadrządców.
Hydraliski, ale najpierw tak. Teraz hydraliski. No i nie mam wespanu już.
Pole minerałów wyczerpane.
Ok.
Darujmy sobie formalności.
O.
Rozsądną prośbą.
Fajnie.
To należy postawić. Pole minerałów wyczerpane.
Tak, możemy jakieś dziwne ścinki, ale to głównie przy
Oczyść swój umysł.
właśnie przy wypływie tego wespanu. Tutaj sobie rozprzestrzenimy biomasę jak najdalej się da, żeby właśnie widzieć, kiedy atakują.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo. Szybko, naprzód. Mówię ci po głowie.
Hmm. Zerglingi to na hita padają właśnie od tych
Naprzód! Tak, rozumiem.
vanguardów.
Roztropna decyzja.
Ale widziałem, że lokusty, lo, lokasty, czy jakkolwiek je nazwać, nie padają na hita.
Czegoś ci trzeba?
Pole minerałów wyczerpane. To niewykonalne.
To wykonalne.
Słucham cię.
Pole minerałów wyczerpane.
Okej, możemy tak się tu wbić w końcu.
Rozsądna prośba. Mów, co ci chodzi po głowie.
To niewykonalne. Nasze wojska są atakowane.
A, mamy plus trzy, plus trzy, plus trzy.
Oczyść swój umysł.
Praktycznie.
Pole minerałów wyczerpane.
To powinniśmy już być...
Tak, rozumiem. Słucham cię.
Wielki wódz domaga się waszej krwi!
Zignoruj go. Zdobyliśmy kontrolę nad kolejną częścią laboratorium.
Pole minerałów wyczerpane.
Hmm.
Mutacja zakończona.
Dobra.
Darujmy sobie formalności. Mów, co ci chodzi po głowie.
Hydraliski. <laughs>
Rozsądna prośba. Roztropna decyzja.
Hydraliski to ogólnie są bardzo dobre. Bardzo fajne. Dobra, tutaj mogę was wysłać. Nie wiem, jednego zrobimy tak. Bo czemu by nie?
Słucham cię.
Okej.
Zrobię.
Zerglingi. Mógłbym ultraliski porobić.
Czegoś ci trzeba?
To by
Koniec jest. Zapewniliśmy sobie zwycięstwo.
nie był zły plan.
Tak, rozumiem. Zrobione. Rozsądna prośba.
Okej.
Koniec jest bliski. Szybko naprzód.
Tak.
Tak, rozumiem. Rozsądna prośba.
To może być też ciężko lekko się przedostać, bo tu pamiętam
Roztropna decyzja.
Nasze wojska są atakowane.
są właśnie te.
Darujmy sobie formalności.
Ale chyba nie aż tak źle.
Za mało minerałów.
Larwy mi brakuje teraz. <laughs> Troszkę.
Zrobię.
Dobra, skoro mamy już całą mapę wyczyszczoną praktycznie,
Nasze wojska są atakowane.
Ten bydlak ma dzisiaj ginąć. Tak, rozumiem.
trochę się cofniemy. Na wsparcie poczekamy.
Zapewniliśmy sobie zwycięstwo. Zrobione.
Okej.
Tak, rozumiem. Szybko naprzód.
Nie wiem, jak nam się uda tutaj wbić.
To niewykonalne.
Lepiej by było ich właśnie trochę stamtąd wyciągnąć. Zbejtować, żeby tu przyszli.
Roztropna decyzja.
Takie ultraliski może? A nie mam ultralisk yy, den. Mogę zrobić o tak.
Czegoś ci trzeba?
Tak,
I się z pomocą Swarmhostów tutaj wbijać.
Zabić
Tak jest, królowo. Naprzód. Roztropna decyzja.
Ok.
Roztropna prośba. Koniec jest blisko.
Dobra, zerglingi jakieś.
Mów, co ci chodzi po głowie. Roztropna.
Mogę was do przodu.
Nasze wojska są atakowane.
Mów co ci chodzi.
Hydraliski dają radę. Odpadają na hita z, y, od wędrowców otchłani.
Zrobię. Czegoś ci trzeba?
Nasze wojska są atakowane.
Troszkę. Dobrze, że te Swarmhosty na początku zrobiłem jednak.
Nasze wojska są atakowane.
Koniec jest blisko.
Mocno pomagają.
Roztropna decyzja.
Nasze wojska są atakowane.
Okej.
Słucham cię.
No i się udało.
Pole minerałów wyczerpane.
Myślałem, że gorsza ta misja będzie, ale nie była taka zła.
Pierwsza świątynia została wyłączona.
Moje stado jest gotowe zniszczyć kolejne łącze.
To niezłe łącze. <laughs> Dahaka.